Eluwinka, tu Sabinka. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić wisiorek Oreo. Także potrzebna Wam jest brązowa modelina, mniej więcej w takim kolorze, i biała modelina. Ja tu mam akurat taki słaby ten. I sobie przygotowujemy. Znaczy macie. I przygotowujemy sobie dwie takie kulki. Dwie takie kulki, znaczy dwie takie kulki z brązowej modeliny. I mniej więcej jedną białą, taką samą jak tamta kulka. Jak tamte kulki brązowe. I ja już sobie tu robię. Mniej więcej takie coś mamy przygotowane. I sobie tak troszkę, albo czekajcie, bo ja to przygotuję na podkładce. O, pięknie. I mamy. Ok, i sobie spłaszczamy trochę tą modelinę. Mniej więcej o tak, żeby było. Ok. I tak samo tą białą. Mniej więcej, no troszkę mniej tą białą, bo później będziemy przykrywać to brązową. Albo nie, czekajcie, <laughs> jeszcze raz muszę zrobić tą białą kulę. Kulę. Okej. No dobra, spłaszczamy tą białą modelinę. Mniej więcej tak. Ale Oreo trochę mniej. I nakładamy, znaczy odwrotnie. Aj, kurde.
Tak nałóżcie. I później od góry znowu tym brązowym. No i mamy już mniej więcej takie Oreo. Tylko jeszcze został nam napis z góry. Czyli to Oreo. Napis Oreo, bo bez napisu to żadne Oreo. No i sobie robimy. O! No wiem, to jest trudne, ale jakoś, no może dam radę. O, jest ślicznie. Może nie widać w kamerce, ale tam jest taka tyciusia dziurka. O! Ale mnie... Kurde, i zepsułam. Dobra. To jest tak... No dobra, jeśli już macie zrobiony ten napis, to zróbcie z brązowej modeliny taką jakby zawieszkę. Z takiego czegoś. Nie wiem, się światło odbija strasznie. Także nie wiem, czy będzie to moje stanowisko, nie no. Przepiękne. O, takie coś mniej więcej. I przyklejamy to tutaj, aby powstała tak jakby torebka. Ale to oczywiście nie będzie torebka, bo teraz torebki nie robimy. No i jak macie zrobiony ten napis Oreo, to już skończone. Jak zrobię ten napis, to wam pokażę całość. Tylko dajcie mi chwilkę. A oczywiście subskrybujcie mój kanał i obserwujcie, bo będzie się tam działo dużo ciekawych rzeczy. No także no. <laughs> No jak mówiłam, będzie się działo dużo ciekawych rzeczy. No, wiecie. XD w ogóle. Nie, chyba. Zresztą tak wygląda całość. W sensie, tak wygląda całość. Może później zrobię ten napis Oreo. Jak mi się oczywiście uda. Także papatki!